Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem! Z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno, ale dziś nie będę opowiadał o jednej grze, bo dzisiaj będzie kolejny odcinek serii Gdzie się podziały tamte gry. Serii, w której zerkam wstecz. Zerkam wstecz na gry, które recenzowałem drzewiej i mówię wam, jak teraz o nich myślę. I generalnie tak było w pierwszym sezonie, gdzie mówiłem o grach, które recenzowałem rok, dwa, trzy i cztery lata wstecz. Natomiast jesteśmy w sezonie drugim i w tym sezonie patrzę na gry, które recenzowałem rok temu, ale również potem cofam się od pięciu lat głębiej. Przy czym jeżeli chodzi o to cofanie się, to nie opowiadam wam o wszystkich grach, które wtedy recenzowałem, bo tego byłoby zbyt dużo, ale wybieram te, o których myślę, że warto powiedzieć, czyli głównie te, które nadal zostały w mojej kolekcji. Bo warto chyba wiedzieć, że gra, którą recenzowałem, nie wiem, z sześć lat temu, nadal trzyma się w mojej kolekcji przy dość sporym przemiale tego, co jest na półkach. Dziś opowiem wam o raz, dwa, trzy, no mam cztery lata wypisane, tak? Włącznie z dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zatem po tym przydługim wstępie myślę, że możemy lecieć. Kanał GambitTV jest wspierany przez Mepel, sklep z grami planszowymi z Katowic. Zacne gry, zacne ceny, po prostu zacny sklep. I zaczynam od, <laughs> od początków początków, czyli cofnąłem się nawet do rzeczy, które recenzowałem na, na jeszcze moim starym kanale, na Gildia, Gildia T V. I tam w dwa tysiące czternastym roku, w lutym, bo mówimy oczywiście o, o lutym, tak, żeby było. E, tam recenzowałem dwa tytuły, <laughs> które, no, które wiecie, jak u mnie skończyły. Pierwszym z nich był Mage Knight. Tak, dokładnie Mage Knight, recenzowałem go w dwa tysiące czternastym roku. To jeszcze było wydanie Lacerty. Lacerty? Chyba tak, chyba to była Lacerta, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, czy ja nie mam anglojęzycznego w ogóle wydania. I nie pamiętam, co wtedy dałem. Naprawdę nie pamiętam, co wtedy dałem. Natomiast, jak wszyscy dobrze wiecie, Mage Knight to była moja pierwsza dycha finalnie, tak? Pierwsza dziesiątka to była ta gra, która jako pierwsza uplasowała się, jeżeli dobrze pamiętam, na szczycie mojej listy top pięćdziesiąt gier wszechczasów, dla mnie przynajmniej. I oczywiście Mage Knight nadal znajduje się w mojej kolekcji. Co ciekawe, Nie jest to Ultimate Edition, którą wydał Portal, ponieważ zanim ta pojawiła się na rynku, no ja miałem uzbieraną pełną edycję anglojęzyczną, taką normalną, tak? I co ciekawe, wszystko mieści mi się nadal w tym standardowym pudełku od Mage Knighta razem z insertem. Także Mage Knight w mojej kolekcji jest, nie wchodzi tak często na stół, jakbym chciał, żeby wchodził, to jest niestety przekleństwo, ale, ale tak, ale nadal w mojej kolekcji jest, czuję się bezpieczny i nadal jest to dycha tak jak była. Drugą grą, którą wtedy zrecenzowałem, była, była dwuosobowa naparzanka, naparzanka magów. I było to oczywiście Mage Wars, konkretnie Mage Wars Arena, czyli ta duża z planszą, gdzie pozycjonowanie jest, jest kluczem. Recenzowałem wtedy, recenzowałem wtedy chyba podstawkę. Też nie pamiętam oczywiście, co dałem, bo oczywiście, że nie pamiętam. Natomiast, natomiast obecnie Mage Wars nadal jest w mojej kolekcji. Mam chyba wszystko do tej gry, jeżeli chodzi o takie gameplayowe rzeczy, czyli postacie, dodatkowe talie i tak dalej. Brakuje mi chyba jednego, były takie Forgotten Tome czy coś takiego, chyba jednej takiej rzeczy mi brakuje. I, no i cały czas czekam, podobno miała wyjść nowa, nowy dodatek z dwiema nowymi postaciami, ale jakoś o tym ucichło. Więc Mage Wars Arena to nadal dla mnie znowu dycha. I to jest, to jest gra, przy której bardzo krwawi mi serce, bo, no bo praktycznie nie gram w Mage Warsy ostatnio. I, i są, są tego dwa główne powody. Mało grywam w dwie osoby, tak? To jest powód numer jeden. Natomiast powód numer dwa jest taki, że ja uważam, tak? Przynajmniej nie wiem, może sam, sam sobie wbijam nóż w kolano czy cokolwiek. Ja uważam, że żeby grać z kimś w Mage Warsy, to obie osoby powinny mieć tę grę u siebie. Po to, żeby złożyć sobie talię, znaczy księgę, tak? Bo, bo to jest też część, część zabawy. Usiąść, złożyć księgę, wymyślić sobie jakiś, wiecie, jak chcę grać, co chcę zrobić. I częścią też zabawy jest to, żeby zostać zaskoczonym przez przeciwnika, że ja nie wiem, co on ma w tej talii. Nie wiem, jaki on ma pomysł na rozgrywkę. Nie wiem, co chce zrobić. Natomiast jeżeli ja mam tylko na przykład Mage Warsy, to albo spotykamy się na w cholerę czasu i siedzimy i składamy sobie księgi i sobie kombinujemy, co zabiera mnóstwo czasu. No albo składam talię komuś i jakby ja wiem, co tam jest, nie jestem zaskoczony, nie lubię tego. Jakby lubię być zaskakiwany przy tej grze.
I, no i Mage Wars leży u mnie i, i zbiera kurz. I jest mi z tego powodu cholernie ciężko, przykro i tak dalej. Mam nadzieję, że kiedyś znowu to się odmieni i znowu wyciągnę Mage Warsy na stół i będę się świetnie bawił, tak jak zawsze się bawiłem przy tej grze. Ale Mage Wars Arena ze wszystkimi dodatkami nadal u mnie leży, nadal jest bezpieczne, nie mam zamiaru się tego pozbyć, bo nie. Tak? Jest to dycha. Ech, z, z krwawiącym sercem, ale jest. Znaczy, nie, że krwawi mi serce, bo daję mu to dych. Wiecie, o co chodzi. Dobra. <laughs> Przenosimy się teraz o rok do przodu. Rok dwa tysiące piętnasty. W lutym, i w lutym zrecenzowałem między innymi Kemeta. Kemet. Kemet dostał ode mnie wtedy ósemkę. I jeżeli nadążacie mniej więcej za tym, co czasami mówię, jeżeli słyszeliście różnego rodzaju mojego, moje topki czy opowiastki o grach Area Control, to doskonale wiecie, że mam takie cztery gry Area Control, które od początku leżą na tej samej półce, znaczy nie na tej samej, ale wszystkie leżą na jednej półce i są taką moją świętą czwórcą, <laughs> czy jak to tam się zwie. Jest to Inis, jest to Age of Conan, jest to Tyrants of the Underdark i Kemet. I właśnie Kemet, bo Kemet nadal jest w mojej kolekcji, razem z dodatkiem Taseti, który robi niesamowitą robotę. Dodaje czwarty, czwarty kolor piramid. W ogóle nie wiem, dlaczego tego czwartego koloru piramid nie było od początku w grze. To, to było według mnie jakieś mega niedopatrzenie. Mam również, mam również figurki i dodatkowe karty, to się nazywało C trzy K, czyli taki crossover między Kemetem a Cykladami, gdzie w Kemecie można używać potworów z Cyklad i w Cykladach można było używać monstrów z Kemeta. Ja mam oczywiście ten fragment, który pozwala brać rzeczy z Cyklad do, do Kemeta i nadal Kemet jest jednym z moich ulubi-, jedną z moich ulubionych gier takich area control. Bardzo mi się jak zawsze podoba szybkość i agresywność tej gry. Podoba mi się to, że kiedy właśnie tracimy nasze jednostki, to, to nie boli. My sami czasami będziemy chcieli je uwalić, żeby nie dać komuś, nie wiem, wygrać z nami walki i tak dalej, i tak dalej. Podoba mi się ten aspekt, szybkość, bliskość wszystkich ze sobą. To nie ma, że jestem na drugim końcu mapy od ciebie, tak? Jesteś tak samo blisko jak ten, co jest tuż obok mnie. Jakby rewelacyjne. Szybka, agresywna, w cudzysłowie oczywiście krwawa. I w Kemeta zawsze chętnie. Ta czwórka jakby fluktuuje, tak pływa sobie. Różnie mam, różnie mam w co zagram chętniej, jeżeli miałbym wybór. Ale Kemet rzadko, bo rzadko, ale na stół wchodzi.
Ech, chciałbym mieć na niego więcej czasu, ale został w, został w kolekcji. I jest to jakieś osiem i pół obecnie. Drugą grą, o której mówiłem, jest Legendary Encounters, an Alien Deck Building Game, czyli potocznie, e, gra potocznie zwana Legendary Alien. Deck builder w świecie obcego, gdzie, <clears throat> gdzie możemy robić sobie kooperacyjna, gdzie mamy scenariusze, przeżywamy kolejne filmy, mamy postacie z tych, z tych filmów, możemy grać z ukrytym zdrajcą, do, mamy dodatki, gdzie mamy dodatkowe w cudzysłowie filmy, nowych obcych, nowe rzeczy, można grać królową, tak, i, i stawiać się, sta-, postawić się naprzeciw, naprzeciw innym graczom. No to jest Legendary, które w zasadzie zaczęło wymiatanie z mojej półki Legendary Marvel, tak? I to było to, potem przyszedł Predator, a potem przyszło Firefly, które wywaliło Predatora, bo za dużo Legendary Encounters na półce. Niby od przybytku głowa nie boli, ale co za dużo, to niezdrowo. Więc finalnie zostało u mnie Legendary Encounters Alien i Legendary Encounters Firefly. I tak, Alien nadal leży, dorobił się własnej skrzyni, takiej ładnej, w której, w której są wszystkie karty zapakowane. Co prawda śmieję się, że przez to sprawiłem, że gra jest, gra jest stacjonarna, bo bardzo ciężko mi to wszystko teraz wziąć, zapakować gdzieś i pojechać z tym, bo ta skrzynia jest dość duża i nieporęczna. Ale tak, Legendary Encounters Alien nadal jest w mojej kolekcji. Teraz to jest takie dla mnie dziewięć i pół z tymi wszystkimi dodatkami. To jest rewelacyjna zabawa i to jest dla mnie, dla mnie to jest to Legendary Encounters, które ja chcę mieć i, i z którym się raczej, raczej nie rozstanę. Prawdopodobnie szybciej pozbędę się Firefly'a niż, niż Legendary Encounters Alien. I to był rok dwa tysiące piętnasty. dwa tysiące szesnasty i siedemnasty oczywiście też recenzowałem pewne gry, ale nie mam ich, ich już w kolekcji z różnych przyczyn, tak? Czy to jakieś wyprzedaże, czy to wymiany, czy to po prostu tak przejadły mi się tyle. Nie będę o nich, nie będę o nich opowiadał. I rok dwa tysiące osiemnasty, jedną z gier, w którą recenzowałem w dwa tysiące osiemnastym w lutym, było Hero Realms, czyli kolej, kolejna gra pojedynkowa, kolejny pojedynkowy deck builder z serii Realms. Fantasy, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe założenia, jakby na dzień dobry niemal bliźniaczo podobny do Star Realms, tak? I Hero Realms dostało ode mnie dziewiątkę.
W pewnym momencie Hero Realms i Star Realms przestały być bliźniaczymi niemalże grami. Znaczy, jeżeli chodzi o podstawki, to nadal są to bliźniaczo podobne gry, tylko w innych, w innych uniwersach, tak, w innych klimatach. I w pewnym momencie Star Realms poszło dalej ścieżką, poszło dalej ścieżką rywalizacyjną, gdzie po prostu się tak naparzamy ze sobą. Natomiast Hero Realms poszło taką ścieżką przygodową, bardziej kooperacyjną. Tak? Pojawiły się talie postaci, gdzie było się magiem, wojownikiem. Te talie się różniły takimi startowymi kartami. Pojawiły się dodatki kampanijne, tak? Ruiny Tandaru na przykład, gdzie walczymy jako, jako grupa, tak? Czy też, sam, czy też samotnie walczymy przeciwko grze i, i, i robimy jakieś scenariusze. Bardzo ciekawe założenia. Niemniej jednak Hero Realms chyba nadal mam w kolekcji, tak mi się wydaje, przynajmniej. Tak, to dziwne. Przygotowywałem się do tego materiału i, i kiedy się przygotowywałem, byłem pewien, że mam tę grę, ale teraz nie jestem już w stu procentach pewien, ale chyba nadal ją mam. Natomiast obecnie jest to dla mnie siódemka. Tak? Jest to dla mnie siódemka. Ja nadal chętnie zagram w Hero Realms. Ale chyba znowu z Realmsów chętniej bym wrócił do Star Realms. Tak mi się, tak to, tak to czuję. Natomiast jeżeli chodzi o takie dwuosobowe, wiecie, pojedynkowe gry, to dużo chętniej usiądę do Terrors of London, tak? Bo po prostu klimat mi tam bardziej siedzi. Więc Hero Realms, spoko, ten system, ten mechanizm mi się podoba. Fajny pomysł z tym rozgałęzieniem Star Realms, walka, Hero Realms, jakby ta, taka przygodowa kooperacja, ale eh, chyba trochę mi się przejadło. No. I to był rok dwa tysiące osiemnasty. dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi były omawiane w pewien sposób w zeszłym roku. I co? I mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli rzeczy, które recenzowałem rok temu. I okazuje się, że na mój recenzencki stół wjechały dwa tytuły. Znaczy tam był jeszcze Huang, w którego finalną wersję nie grałem, więc jeszcze się o nim nie wypowiem. Tak, wiem, to jest reimplementacja Eufrat i Tygrys, czy też Yellow and Yangtze, ale jakby ja grałem w Huang, więc no. <laughs> I dwie gry. Pierwszą z nich była Aventuria, Adventure Card Game, czyli kolejny pomysł na to, żeby przenieść system R P G, tak, role-playing game, na karty i zrobić z tego przygodową karciankę. Pierwszym takim systemem, z którym się zetknąłem, był Pathfinder, Adventure Card Game, i to wyszło według mnie rewelacyjnie. Uwielbiam tę grę pasjami.
Natomiast Aventuria przeniosła na karty system, który nazywał się Das Schwarze Auge, czyli The Dark Eye. Niemiecki system, z tego co pamiętam, R P G, znany i dość popularny. No, jakby mam wrażenie, że swoją popularność przeżywał lata temu, jak ja jeszcze byłem piękny i młody, teraz już jestem tylko i. I <laughs> miał swoje implementacje na wideo i tak dalej, i tak dalej. No i zrobiono to. I zaintryg- zaintrygowało mnie to, jakby lubię R P G, lubię karcianki, lubię te połączenia, więc czemu by nie? Ale nie wyszło. No nie wyszło, dostało, dostała ta gra ode mnie pięć i pół. Ech, może, może byłem trochę zepsuty, teraz jak tak na to patrzę, może byłem trochę zepsuty Pathfinderem i tym, jak to wyglądało. Absolutnie nie chciałem porównywać oczywiście Aventurii do faktycznych roleplayów, bo to mijałoby się z celem. No to żadna gra planszowa, tak, nie ma polotu, nie, nie, nie doskoczy do swojego er pe gowego pierwowzoru, tak, jakby umówmy się, jeżeli chodzi o przygodowość. Natomiast, natomiast brakowało mi tam jakiejś, jakiegoś serca, jakiegoś pazura, czegokolwiek. Było to dla mnie mdłe. Po prostu mdłe i Aventurii już nie mam. Pozbyłem się Aventurii, jakby nie chcę do niej wracać za bardzo. Jest to nadal gdzieś pięć i pół, piątka, tak, spoko, zagram. Ale to będzie po prostu czas spędzony z ludźmi, a gra niekoniecznie, nie, okej, tam może na stole leżeć wtedy cokolwiek, tak? Będzie ważniejsze to, z kim, z kim siedzę i z kim się spotykam. No i drugi tytuł, który w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wjechał mi na stół, to był The Gallerist. <laughs> The Gallerist w ramach tego maratonu lacerdowego, który, który, czy też wyzwania lacerdowego, które rzucili mi Barolek i Gandalf, czyli planszówki online, chociaż w ogóle o tym nie wiedzieli, bo chyba to wymyśliłem, nie wiem, nie znam się, nie, nie, nie kojarzę. <laughs> I The Gallerist dostał ode mnie dziewiątkę. I tak, The Gallerist oczywiście nadal jest w mojej kolekcji, cała półka Lacerdy, dwie półki Lacerdy, jak widzicie, tak? Czy to, nie, tutaj są, tu chyba te, tak, te dwie. Nadal jest w mojej kolekcji i nadal jest to ta górna połówka lacerdowa. Nie przeskoczyło on Marsa, jakby nadal, ale gdzieś tam się, gdzieś tam jest ta wymiana taka, wiecie, The Gallerist, Kanban, kombinujemy, kombinujemy, nie? The Gallerist na początku wydawał mi się strasznie smutną grą, strasznie taką nijaką grą, <laughs> ale naprawdę potem zaczął robić na mnie coraz większe wrażenie i uwielbiam taką czystość i prostotę Gallerista. Ja wiem, że to głupio brzmi w grze Lacerdy, prostota, Ale podoba mi się, podobają mi się mechanizmy Gallerista. To jest gra, która, która robi wiele bardzo fajnych rzeczy. I wygląda też bardzo ciekawie, tak? <laughs> Obrazy, te wszystkie rzeczy. To jest naprawdę spoko. I The Gallerist to jest nadal dziewiątka, nadal jest w mojej kolekcji, jak widać. Gdzieś, nie wiem gdzie teraz, nie, nie obejrzałem się, ale gdzieś jest tu, na tych dwóch półkach. I, i ma się dobrze. I nawet jeżeli, kiedy wyjdzie Innovations, tak? Jeżeli dobrze pamiętam tytuł, i, po, i postanowię, że moja półka Lacerdy zawsze będzie miała osiem gier, któraś, któraś Lacerda będzie musiała wylecieć, to na pewno nie będzie to Gallerist, tak? The Gallerist w tych roszadach będzie, będzie bezpieczny, więc było dziewięć, jest dziewięć, jest na mojej półce. I dopóki nie stanie się jakieś mega trzęsienie ziemi, które spowoduje, że będę po prostu likwidował kolekcję, to Gallerist na półce, na półce będzie. No dobra, i to było Gdzie się podziały tamte gry, odcinek osiemnasty. Tak, one trochę zaczynają być krótsze i tak dalej, no bo, bo wiecie, tak to wygląda. Ciekawe, jak będę to robił w trzecim sezonie, bo wtedy to już będę miał <laughs> dramat. Jeżeli jesteście zainteresowani recenzjami tych tytułów, to gdzieś tam w opisie powinny być linki. Nie do wszystkich, tych mega starych wam nie wrzucam, bo, bo nie chcę, żebyście mnie oglądali. <laughs> To, to było złe. To, to, to nie powinno być opublikowane. Natomiast jak zwykle, dzięki wielkie za to, że dojechaliście do tego momentu. Dziękuję za to, że nadal mnie oglądacie. Lajkujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, zaglądajcie na Facebooka i na Instagram, linki w opisie. Jeżeli podoba wam się to, co robię, możecie postawić mi wirtualną kawę, link też jest w opisie do tego materiału. Jeżeli bardzo, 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 bardzo podoba wam się to, co robię, Patronite, tu gdzieś jest link, na dole jest link, możecie wesprzeć mnie w ten sposób i dołączyć do fantastycznych ludzi, którzy wspierają ten kanał i czasami mają wpływ na to, co na nim się, co na nim się dzieje. Ale zachęcam was także, żebyście zaglądali do innych recenzentów, tych, którzy robią materiały wideo, podcasty, piszą na blogach. Każdy z nas inaczej podchodzi do gier planszowych. O tej samej grze możemy wam powiedzieć różne rzeczy, bo każdemu się inaczej spodoba, inne rzeczy się spodobają, inne rzeczy się nie spodobają i tak dalej. Ale też będziemy wam o różnych grych, grach opowiadać i warto poznać różne punkty spojrzenia albo też różne, różne gry. Ale przede wszystkim grajcie, dużo grajcie i namawiajcie innych do grania, bo to jest rewelacyjna metoda na spędzanie wolnego czasu. Tyle na dzisiaj, dzięki wielkie i do zobaczyska.